Realme czternaście Pro Series. Potrójny Flash Magic Glow. Kup smartfon z serii Realme czternaście Pro i odbierz do czterystu złotych zwrotu na konto. Smartfon Realme.
Ziarna jakości premium wybrane przez mistrzów Lavazzy.
Grazie. Czy to Las Vegas? Wenecja. Nie ogarniam. Naprawdę dobra.
Jestem Zosia. Nie umiem reagować na trudne sytuacje. Ostatnio mój kolega wsadził mi rękę pod spódniczkę.
I jak na to zareagowałaś?
Nic nie powiedziałam. Bałam się, że stracę pracę.
Dziecięce emocje dorastają razem z nami. Zadbaj o nie od samego początku. Wejdź na emocjolandia kropka p l i dowiedz się jak.
Nowy sezon. Nic do zgłoszenia. Jutro o dwudziestej drugiej dwadzieścia w T V N Turbo.
Parownica ręczna Philips z serii pięć tysięcy. Uwolnij swój styl z parownicą ręczną Philips z serii pięć tysięcy.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk. Zrób to sam.
Od czwartku w Lidlu, w sklepach stacjonarnych i na lidl kropka p l. Akumulatorowe narzędzia, szlifierka tylko sto dziewiętnaście złotych, podkaszarka dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a kosiarka aż sto złotych taniej, już za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Parkside.
Życie bez nadwrażliwości zębów? Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Professional. Jej ulepszona formuła tworzy mocniejszą warstwę chroniącą przed atakiem kwasów dla natychmiastowej i długotrwałej ulgi w bólu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
No me hables de ese amor.
Wszystko, czego pragną, to Sheba.
Tak się czujecie, gdy wypożyczacie kampera i spełniacie marzenia o wspólnej przygodzie. W oszczędzaniu na przygody pomoże Santander i sześć procent na koncie multioszczędnościowym. Santander Bank Polska pomaga w ważnych dla Ciebie sprawach.
Pewnego razu czerwony kapturek niósł babci wafelki Roshen.
Czy to są nowe wafle Rocher?
Mhm.
Mm, ekstra!
Ktoś ukradł wszystkie wafle Rocher.
To był ogromny wilk z wielkimi zębami.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Mmm, pyszny ten nowy Łowicz.
Mhm.
Jakie owocowe.
Anko, one naleśniki z dżemem. Nie mogę.
Ale to tylko sześć kalorii.
Better get that lights, camera, action. Main attraction, your reaction. Everybody look, everybody look. Let me see you move, let's shake it up. Yeah, everybody look.
Chyba coś słodkiego za tobą chodziło.
Nowy Dżem Łowicz. Mniej kalorii, więcej przyjemności.
Gerlach. Ułatwiamy życie.
Czy zdarza ci się, że budzisz się i potrzebujesz większego pierścionka, szerszych spodni, luźniejszych butów? To może być przez wodę, wahania wagi, wystający brzuch, boczki, opuchnięte palce.
Sięgnij po Hydrominum. Hydrominum zawiera naturalne wyciągi roślinne wspomagające szybkie i skuteczne pozbycie się nadmiaru wody z organizmu.
Weź Hydrominum i poczuj się dobrze w swoim ciele. Wystarczy jedna tabletka dziennie.
Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina najdłuższy ręcznik jedno jest pewne, te chłonne ręczniki wystarczą na dłużej.
Są tacy, którzy patrzą i tacy, którzy widzą.
Jedni widzieli we mnie szaleńca, inni geniusza, a I N G przedsiębiorcę.
Dlatego na starcie zawsze pomaga Ci księgowa i ekspert na wideo. I N G, twój asystent w zakładaniu firmy.
Winda?
Schody.
Powoli, powoli. A my z K P O? Będziemy szybciej. Nowe miejsca dla małych. Nowe piętro? Bezpieczeństwo. K P O. Przyspieszamy Polskę. To co? Wsiadasz?
Czy ty usłyszałaś, żeby Natalia powiedziała, śmieci same się wyniosą?
Tak! A kto tak powiedział?
Ty.
Ja? To lepiej być z osobą, z którą wolisz mącić.
Nie wiem, za kogo ona się ma, czaisz?
Przecież Aduś jest y, zauroczony.
A zauroczeni to mogą być mną wszyscy tutaj.
Niezależnie od tego, do kogo jutro Bartek podejdzie, ja podchodzę do ciebie.
Przed nami ostatnie rajskie rozdanie.
Nowy odcinek Hotel Paradise. Rajskie rozdanie. Dziś o dwudziestej w siódemce.
Rywalizacja, w której można wygrać dom.
Na to czekałam po prostu.
Ale... Do boju staje dziewięć par.
Mogą zdobyć dom wart ponad milion złotych.
Ale najpierw uczestnicy sami muszą go wyremontować.
Nie, to nie jest.
Ja.
To jest ruina.
Iż, ja nie lubię syfu.
Kto wygra niesamowitą nagrodę? Nowy program Zróbmy sobie dom. Pierwszy odcinek w wielkanocny poniedziałek o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
W poprzedniej części czterdziestoletnia Dorota pracuje jako menadżerka w dużej międzynarodowej firmie.